Na Puls Dnia zaprasza Liliana Skibińska-Szłapka.
Jest sobota, piąty dzień sierpnia. Zobaczmy, co w tym wydaniu Pulsu Dnia. Minister zdrowia ujawnia wrażliwe dane. Lekarze oskarżają go o złamanie tajemnicy lekarskiej poznańskiego lekarza.
To był duży szok, że moje dane wrażliwe mogą być ujawnione publicznie przez ministra zdrowia.
Nie wyobrażamy sobie dalszej współpracy z panem ministrem Niedzielskim, bo narusza prawa pacjentów, prawa lekarzy.
Było to działanie z jednej strony w obronie dobrego imienia Ministerstwa Zdrowia, ale przede wszystkim w obronie interesów pacjenta.
Uciekli z poprawczaka. Dla jednego z nich skończyło się to tragicznie.
No ze wszystkich sił tutaj te służby ratunkowe próbowały te czynności życiowe przywrócić. Niestety nie udało się.
Poznań pamięta o pszczołach i edukuje o nich najmłodszych.
Pokazują, jak ważne są to owady w naszej przyrodzie.
I jak ci się podobały te zajęcia?
Bardzo. No, było okej.
I nie wiedzieliśmy, że będzie tak fajnie.
Wpis ministra zdrowia na Twitterze spowodował prawdziwą burzę. Naczelna Izba Lekarska poinformowała, że jej środowisko utraciło ostatecznie zaufanie do Adama Niedzielskiego i składa zawiadomienie do prokuratury. W tle jest sprawa lekarza ze szpitala imienia Józefa Strusia w Poznaniu. Lekarz krytykował ministra, a ten, jak uważają lekarze, w odwecie złamał tajemnicę lekarską. Krzysztof Czub.
To był duży szok, że moje dane wrażliwe mogą być ujawnione publicznie przez ministra zdrowia na jego koncie twitterowym. Potem przygnębienie, smutek, taki niepokój. Następnie właściwie oburzenie.
Lekarz Szpitala Miejskiego w Poznaniu nie ukrywa rozgoryczenia. W czwartek wypowiedział się dla Faktów T V N o tym, jak nie działa wystawianie e-recept. Dzień po wprowadzonych zmianach przez Ministerstwo Zdrowia, które nakłada ograniczenia w wystawianiu recept na psychotropy i środki uśmierzające ból.
I w trakcie tego dnia, kiedy miałem dyżur i na dyżurze, tych recept nie mogliśmy wystawiać.
Na krytykę natychmiast zareagował minister zdrowia, ujawniając, na co lekarz wypisał recepty.
Lekarz Piotr Pisula, Szpital Miejski w Poznaniu, wczoraj w Faktach T V N. Żadnemu pacjentowi nie dało się wystawić takiej recepty. Sprawdziliśmy. Lekarz wystawił wczoraj na siebie receptę na lek z grupy P S.
Takie to fakty. Jakie kłamstwa czekają nas dziś?
Celowo ukryliśmy część wpisu ministra, bo Naczelna Izba Lekarska alarmuje, że złamał on tajemnicę lekarską. Izba składa na ministra zawiadomienie do prokuratury.
Oprócz tego, że do prokuratury, to zostanie również skierowany do Rzecznika Praw Pacjenta, Rzecznika Praw Obywatelskich oraz do Urzędu Ochrony Danych Osobowych, bo uważamy, że te podmioty powinny się zainteresować tym, co się wydarzyło. W takiej sytuacji, wobec takich zagrań Ministerstwa Zdrowia, no nie wyobrażamy sobie dalszej współpracy z panem ministrem Niedzielskim, bo narusza prawa pacjentów, prawa lekarzy.
Prezes Naczelnej Izby Lekarskiej z takim stanowiskiem wysłał pismo do premiera. Zawiadomienie do prokuratury składają też politycy lewicy. Według rzecznika Ministerstwa Zdrowia jego szef nie naruszył tajemnicy lekarskiej. Twierdzi on, że nikt nie ingerował w konto lekarza i nie weryfikował zapisanych na nim informacji. A ta o wypisanej recepcie pochodzi z ogólnego systemu monitorowania recept. Sam minister swój wpis tłumaczy dziś tak.
Było to działanie z jednej strony w obronie dobrego imienia Ministerstwa Zdrowia, ale przede wszystkim w obronie interesów pacjenta. Przekazanie do powszechnej wiadomości informacji o wystawieniu recepty pro auctore przez lekarza miało na celu przeciwdziałanie bezprawnemu upublicznianiu nieprawdziwych danych.
To już drugi w tym tygodniu przypadek ujawnienia przez ministrów rządu PiS wrażliwych danych. W środę stało się to na konferencji ministra Zbigniewa Ziobry. I to w innej poznańskiej sprawie. Towarzyszący ministrowi prokurator ujawnił dane ofiary Mariki, skazanej za rozbój i wyrywanie torby z symbolem L G B T.
Tam nie było żadnego rozboju.
Minister Ziobro odwołał przełożoną poznański prokurator za jego zdaniem nieadekwatne zarzuty stawiane Marice. Krzysztof Czub, Puls Dnia.
Dramatyczne sceny w Trzemesznie koło Gniezna. Z tamtejszego poprawczaka próbowało uciec czterech młodych mężczyzn. Po policyjnej obławie udało się schwytać trzech z nich, natomiast czwarty utopił się w jeziorze Popielewskim. O szczegółach mówi aspirant sztabowa Anna Osińska z Komendy Policji w Gnieźnie.
Mówimy o zakładzie poprawczym w Trzemesznie. Informacja o ucieczce czterech osadzonych do nas trafiła przed godziną siedemnastą. Oni tak naprawdę wszyscy ruszyli w stronę Jeziora Popielewskiego, natomiast znajdując się przy tym jeziorze, oni się rozdzielili i dwóch postanowiło przepłynąć to Jezioro Popielewskie, natomiast kolejna dwójka weszła do tego jeziora. Po pewnym czasie postanowili wrócić na brzeg i wówczas jeden z tych wychowanków został ujęty przez strażników zakładu poprawczego. Natomiast, jak się okazało, ten drugi już nie zdołał do tego brzegu dopłynąć. Po jakimś czasie z tej wody został wydobyty.
Trwała dosyć długo reanimacja. Tak naprawdę no, ze wszystkich sił tutaj te służby ratunkowe próbowały te czynności życiowe przywrócić, niestety nie udało się. Natomiast cały czas na wolności pozostawała kolejna dwójka. Komendant powiatowy ogłosił alarm. Znów od wczesnych godzin dzisiaj rannych one zostały prowadzone ponownie. Ta, ta nasza obława ruszyła ponownie i okazało się, że była dosyć skuteczna, bo to policjanci referatu patrolowo-interwencyjnego zatrzymali najpierw jednego osiemnastolatka, później również i drugiego.
Sobota przyniosła załamanie pogody. Zamiast pięknego słońca towarzyszyła nam pochmurna i deszczowa aura. Czy w weekend będzie szansa na chwilę ze słońcem? Opowie Zofia Papież.
Dobry wieczór Państwu. Początek weekendu nie zachwycił pogodą, przyniósł dużą ilość chmur i opady deszczu. Wielkopolska znalazła się w zasięgu układu barycznego niskiego ciśnienia i nasunął się także front atmosferyczny, który przyniósł miejscami intensywne opady deszczu. Czy możemy liczyć na poprawę pogody podczas tych najbliższych weekendowych godzin? Sprawdźmy to wspólnie. I niestety, jak Państwo widzicie, na naszej pogodowej mapie widzimy dużą ilość chmur i w dalszym ciągu opady deszczu. Temperatura dość niska, jak na sierpień. Minimalnie piętnaście, maksymalnie siedemnaście. Przy czym jutro powieje silny wiatr z kierunków północnych, zatem wysoka wilgotność powietrza, opady deszczu i ten silny wiatr będą potęgować odczucie chłodu, sprawiając, że temperatura odczuwalna będzie jeszcze kilka stopni niższa. Na barometrach dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali i ciśnienie będzie się jeszcze obniżać. Spójrzmy, jak upłyną trzy kolejne dni w stolicy Wielkopolski. W poniedziałek, we wtorek i w środę spodziewamy się dużej ilości chmur i opadów deszczu z wyjątkiem wtorku. Temperatura minimalna od trzynastu do czternastu, a maksymalny wzrost do szesnastu do dwudziestu jeden stopni. Wiatr w dalszym ciągu powieje silnie z kierunków zmiennych, a na barometrach w środę tysiąc osiemnaście hektopaskali. Kolejne dni przyniosą bardzo podobną temperaturę. Ale więcej informacji pogodowych mam dla Państwa w dzisiejszych serwisach Meteo, na które serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.
Cichowo, malownicza wieś wypoczynkowa nad jeziorem w powiecie kościańskim, tej nocy nie spała. Strażacy walczyli z pożarem drewnianej restauracji położonej tuż przy plaży. Ta doszczętnie się spaliła, a akcja była bardzo trudna. O jej szczegółach mówi oficer, oficer prasowy wielkopolskich strażaków brygadier Sławomir Brandt.
Około godziny drugiej trzydzieści do Straży Pożarnej w Kościanie dotarło zgłoszenie o pożarze w restauracji w miejscowości Cichowo. Po przyjeździe pierwszych jednostek Straży Pożarnej praktycznie cały budynek był w ogniu, budynek konstrukcji drewnianej, pożar w fazie rozwiniętej, więc strażacy, którzy tam zajechali, nie tylko prowadzili działania gaśnicze z, związane z pożarem tego budynku, ale również Trzeba było działać w obronie okolicznych drzew i instalacji budynków, które były również zagrożone. W sumie przez blisko cztery godziny działania prowadziło dziewięć zastępów Straży Pożarnej, dwudziestu sześciu strażaków. Z uwagi na to, że lokal już był w tym, o tej godzinie zamknięty, to nikomu się nic w wyniku tego pożaru nie stało.
Kilkuset biegaczy w różnym wieku wystartowało dziś w Botanicznej Piątce. Jak sama nazwa wskazuje, głównym punktem był bieg na pięć kilometrów, a sama rywalizacja toczyła się w nietypowej scenerii, bo w poznańskim Ogrodzie Botanicznym. Nawet tam nie zabrakło emocji i życiówek.
Trzy, dwa, jeden, poszli!
Botaniczna Piątka, e, cykl biegowy, który robimy w całej Polsce w dziesięciu lokalizacjach. Dzisiaj gościmy w Ogrodzie Botanicznym w Poznaniu. Generalnie Botaniczna Piątka, jak sama nazwa wskazuje, to jest pięciokilometrowy bieg, marsz lub spacer. E, generalnie założenie imprezy jest takie, że niekoniecznie jest to tylko rywalizacja sportowa, ale też takie zachęcanie ludzi do tego, żeby przy fajnym anturażu Ogrodu Botanicznego po prostu się poruszali, e, aktywnie spędzili czas, także dzisiaj tutaj w Poznaniu mamy około pięciuset zawodników, licząc zarówno biegi dorosłe, jak i biegi dziecięce, które będą po biegu głównym.
siedemnaście trzydzieści, więc wyrównałem swoją życiówkę. Liczyłem, że urwę tutaj kilka sekund, ale nie tym razem. Trochę było duszno, ale piękna trasa. Kilka takich lżejszych podbiegów, ale fajnie pan na rowerze nas poprowadził, więc elegancko. Akurat ja się tutaj zaręczyłem w tym ogrodzie <laughs> i to był nasz wybór. Chcieliśmy, wiedzieliśmy, że tutaj się odbywają biegi, więc jak tylko jakiś się pojawił, to go brałem.
No, czuję się, że tak powiem, spełniony biegowo. Biegło się fajnie w takich okolicznościach przyrody. Tutaj są właśnie takie warunki, że tak powiem, wizualne przepiękne, gdyż no, znajdujemy się w ogrodzie botanicznym. No, aż się przyjemnie biegnie po prostu po alejkach, wśród, wśród takich roślin, wśród kwiatów, jakichś pachnących. Tutaj mieliśmy po drodze jakieś takie wrzos-, wrzosy pachnące. Nawet, nawet biegnąc tutaj to, to czułem. Także, także zupełnie się inaczej biega właśnie w takich miejscach niż gdzieś tam w mieście, wśród betonów, gdzieś tam na, na asfalcie. Nie?
Ja lubię y, w ogóle to miejsce, y, bo się na co dzień zajmuję zielenią, więc jakby to jest też zawodowo ogród botaniczny i moja praca, więc nie mogłam tego odpuścić.
A ja chciałam tak e, zobaczyć właśnie, bo wróciłam niedawno po kontuzji i chciałam zobaczyć, na jakim etapie jestem, jeśli chodzi o właśnie bieganie. E, I dlatego pomyślałam sobie, że będzie fajnie tutaj e, wrócić, bo już kiedyś też tutaj biegałam.
Bardzo dobrze, pobiłam swój rekord, więc się cieszę.
To jaki to jest ten nowy rekord?
Średnie tempo pięć, a zawsze miałam pięć trzy, pięć cztery, także w grupie lepiej się biega zdecydowanie. Ja staram się biegać tak co drugi dzień. Biegam też z taką drużyną Kobiety Biegają co czwartek. Także jak tylko mam czas i dzieci pozwalają, zapisuję się na wszystkie możliwe tutaj biegi miejskie. Także dzisiaj miałam czas, więc zdecydowałam się przyjść.
Czy pszczół trzeba się bać? Kiedy żądlą, jak nie pomylić ich z osami i dlaczego nam są tak bardzo potrzebne? Między innymi o tym były, były dzisiejsze zajęcia dla najmłodszych w Bibliotece Raczyńskich. To jedna z kilku miejskich atrakcji z okazji nadchodzącego Dnia Pszczoły. Nie zabrakło też zajęć praktycznych, oczywiście z wykorzystaniem miodu. A wszystkiemu przyglądał się i przysłuchiwał również nieco w tym gronie młodszy, wyrośnięty mocno, Seweryn Lipoński.
Co robią pszczoły?
Z pozoru proste pytanie.
Zapylają. A co zapylają pszczoły? Zapylają kwiaty.
A jednak było dobrym punktem wyjścia do całych zajęć dla najmłodszych w murach Biblioteki Raczyńskich.
Dlatego właśnie, słuchajcie, te pszczoły są tak bardzo ważne.
To jedna z atrakcji przygotowanych przez miasto z okazji obchodzonego w Polsce Wielkiego Dnia Pszczoły.
Przybliżyć, żeby nie bać się, że tylko nie mówić o pszczołach miodnych, ale też mówić o zapylaczach, bo, bo to są też najważniejsze pszczoły, czy powiedzmy owady, które są potrzebne dla nas tutaj do życia.
Zaczęło się od czytania bajek, między innymi o znanym z zamiłowania do miodu Kubusiu Puchatku.
A jedyny powód, żeby być pszczołą, to ten, żeby robić miód.
Zaraz potem do akcji wkroczyła już specjalistka od pszczół i ich codziennego życia.
Tego typu warsztaty, tego typu spotkania, które się odbyły, bardzo mocno uświadamiają i pokazują, jak ważne są to owady w naszej przyrodzie. Ile zawdzięczamy, bo gdzieś coś, coś wiemy, ale to nie jest taka wiedza, jak dopiero jak wychodzimy z takiego spotkania, wiemy dużo, dużo więcej, inaczej na te pszczoły patrzymy.
Było więc o tym, jak pszczoły naprawdę wyglądają. Nie, wcale nie tak jak te ze znanej bajki.
Bucio i Maja jest żółto, a prawdziwe pszczoły, słuchajcie, są brązowe. Mogą mieć paski, bardziej lub mniej widoczne.
Było też o tym, jak w takim razie nie pomylić ich z osami. O tym, że bez pomocy pszczół nie wyrosłyby owoce i warzywa. Jak zbudowany jest ul.
I na nim pszczoły budują sobie całą resztę.
Co robi królowa, a co robią robotnice. Wreszcie, kiedy i dlaczego pszczoły żądlą. Jak się zachowywać, żeby nie użądliły.
Co Nikola teraz ma zrobić? Ma krzyczeć? Ała, nie, pszczoła nic nie robi.
I co zrobić, gdy mimo wszystko zdarzy się, że jednak użądlą. Młoda widownia przysłuchiwała się z zaciekawieniem. I jak ci się podobały te zajęcia?
Bardzo. No, było okej. Bardzo dobrze.
Ale na samym opowiadaniu się nie skończyło. Przyszedł też czas na praktyczne zajęcia. Między innymi własnoręczne przygotowanie smakowitych bakali w miodzie.
Mieliśmy dzisiaj jechać w inne miejsce, ale W związku z tym, że pogoda jest jaka jest, to udało nam się znaleźć te warsztaty tutaj w Bibliotece Raczyńskich i nie wiedzieliśmy, że będzie tak fajnie.
Podobne akcje w najbliższą środę w filii biblioteki na Naramowicach i w czwartek na Jeżycach. Ale różnych atrakcji z okazji Dnia Pszczół będzie więcej.
No, Wielki Dzień Pszczół to jest ósmego sierpnia. My rozpoczęliśmy już nasze te działania od piątego aż do dziewiątego, a nawet można powiedzieć do końca, do końca sierpnia.
Jeszcze do wtorku w Ogrodzie Botanicznym można zagrać w grę terenową z kwiatka na kwiatek. Z kolei w Centrum Inicjatyw Rodzinnych od poniedziałku do środy przed południem warsztaty plastyczne pod hasłem Z miłości do pszczółek. Bezpłatne, ale trzeba wcześniej zapisać dzieci mailem. Pełna lista wydarzeń jest do znalezienia na stronie internetowej Poznańskiego Urzędu Miasta. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
Już wkrótce wielki kontener pomocy wyruszy do Kamerunu. Fundacja Redemptoris Missio pakuje właśnie sprzęt medyczny, artykuły higieniczne, ale także bardziej nietypowe prezenty dla Afrykańczyków. Wszystko to w ramach zwieńczenia akcji Opatrunek na ratunek. Jednak aby móc wszystko dopiąć na ostatni guzik, potrzebna jest pomoc wolontariuszy. Jaka? Opowiadała o tym w wieczorze W T K Justyna Janiec-Palczewska, prezeska Fundacji Redemptoris Missio. Posłuchajmy fragmentu rozmowy.
Potrzebujemy wolontariuszy, którzy są silni. To po pierwsze są silni. Chodzi nam o silnych mężczyzn, którzy mogą dźwigać. Natomiast spotykamy się o godzinie dziewiątej w poniedziałek rano. Będziemy pakować, dopakowywać jeszcze kontener. A jeśli ktoś chciałby nam coś podarować, jeśli chodzi o asortyment medyczny, to oczywiście może to zrobić zarówno do wysyłki kontenera, jak i później. Wiem też, że będziemy po tym kontenerze przygotowywać taki transport też pomocy dla Ukrainy, bo docierają do nas prośby o pomoc, więc no tak naprawdę żadna z podarowanych rzeczy na pewno nam się nie zmarnuje.
To wszystko w tym wydaniu Pulsu Dnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Życzymy Państwu spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.